10 groszy pokażę teraz. Jest to 10 groszy, rocznik 49. Momencik, może zrobię zbliżenie, bo jednak słabo widać. Ok, rok 49, bez znaku mennicy, aluminium, nakład 200 milionów sztuk. Cena takiej monety w stanie pierwszym 30 do 50 zł. Następnym rocznikiem, który znalazłem, jest rocznik 61, bez znaku mennicy, nakład 73 miliony 400 tysięcy. Cena egzemplarza w stanie pierwszym waha się od 30 do 50 zł. Następnym rocznikiem jest rocznik 62, bez znaku mennicy, nakład 25 milionów z haczykiem. W stanie pierwszym taka moneta 100-150 zł. Następny rocznik, rocznik 65 ze znakiem mennicy, nakład 50 milionów 521 tysięcy. W stanie pierwszym taka moneta 20-35 zł maksymalnie za stan pierwszy. Następny rocznik jest to rocznik 66 ze znakiem mennicy, nakład 70 milionów 749 tysięcy. W stanie pierwszym moneta kosztuje od 20 do 35 zł. Następnym rocznikiem jest rocznik 67 ze znakiem mennicy, nakład 62 miliony z małym haczykiem. Cena waha się za stan pierwszy od 20 do 35 zł. Następny rocznik jest to rocznik 68 ze znakiem mennicy. Nakład 62 miliony z haczykiem. W stanie pierwszym 20 do 35 zł. Ładny, ładny egzemplarz. Następnym rocznikiem jest rocznik 69 ze znakiem mennicy, nakład 71 milionów 566 tysięcy. Kwota, za którą można ją zakupić w stanie pierwszym 20 do 35 zł.
Także ładnie się zachował. Następnym rocznikiem, który znalazłem, jest rocznik 70 ze znakiem mennicy, nakład 38 844 tysiące. W stanie pierwszym moneta kosztuje od 20 do 35 zł. Tu naprawdę superancki, kurde, egzemplarz. Ok. Następnym egzemplarzem, który znalazłem, jest rocznik 71 ze znakiem mennicy w nakładzie 50 milionów. I tutaj cena jest za stan pierwszy od 8 do 15 zł. Następny 72 rok ze znakiem mennicy, nakład 60 milionów, od 8 do 15 zł za stan pierwszy. Następny rocznik jest to rocznik 73, nakład 80 milionów i tutaj cena waha się od 5 do 10 zł. Następnym rocznikiem jest rocznik 74 bez znaku mennicy, nakład 50 milionów. Cena waha się od 5 do 10 zł za stan pierwszy. Tutaj mamy rocznik 75 ze znakiem mennicy, nakład 50 milionów, cena od 5 do 10 zł za stan pierwszy. Ten też ładnie się zachował. Następny rocznik jest to rocznik 76 ze znakiem mennicy, nakład 100 milionów sztuk i tu już cena waha się od 5 do 10 zł za stan pierwszy. Następny rocznik, który był w tym zestawie, jest to rocznik 77 ze znakiem mennicy, 100 milionów nakładu i tu cena jest od złotówki do 5 za stan pierwszy. Ładny. Następny egzemplarz jest to rocznik 78 ze znakiem mennicy, nakład 71 milionów 204 tysiące i tu cena od złotówki do 5 zł za stan pierwszy.
Następny rocznik jest to rocznik 79 ze znakiem mennicy, nakład 73 miliony 191 tysięcy. Cena za stan pierwszy od 1 zł do 3 zł maksymalnie. I ostatnim rocznikiem, który znalazłem w tym zestawie, jest rocznik 80 ze znakiem mennicy, nakład 60 milionów 623 tysiące. Cena za stan pierwszy od złotówki do 3 złotych. Dobrze, to były wszystkie 10-groszówki. Następnie pokażę może 5-groszówki. Nie ma ich dużo. W sumie <laughs> parę sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, no, 5 roczników tylko się trafiło. Pierwszym rocznikiem jest rocznik 49, bez znaku mennicy, 200 milionów nakładu. Ta moneta jest większa niż późniejsze roczniki. Cena w stanie pierwszym od 10 do 20 zł. Ta moneta waży gram. Później zmniejszono monetę i obniżono wagę. No, tu już jest pomniejszona wersja, 62, bez znaku mennicy, nakład 90 milionów z haczykiem, 0,6 grama w cenie 3,8 za stan pierwszy. Rocznik 68 ze znakiem mennicy, nakład 10 milionów 196 tysięcy. W stanie pierwszym taka moneta kosztuje od 5 do 10 zł. Ten rocznik się akurat fajnie zachował, ale interesują mnie właśnie te dziurki. Są, jakby to powiedzieć, jakby regularnie wybite. Nie wiem, z czego to może być, ale no jakaś... Okej. Następny rocznik jest to rocznik 70 ze znakiem mennicy. Nakład 20 milionów z haczykiem. Cena od 50 groszy do 2 zł za stan pierwszy. Bardzo ładny egzemplarz. Mimo niedużych nakładów. Następny i ostatni rocznik pięciogroszowy, który znalazłem, jest 71 ze znakiem mennicy, 20 milionów nakładu. Cena waha się od 50 groszy do 2 zł za stan pierwszy.
Ok, to były wszystkie pięciogroszówki. I teraz 2 grosze. 49 rok, bez znaku mennicy, nakład 300 milionów 106 tysięcy. Waga 0,57 grama. Później monetę pomniejszono. Cena w stanie pierwszym od 5 do 10 zł. Tylko jedna sztuka była. Tutaj mamy jednego grosza, 49 rok, bez znaku mennicy, nakład 400 milionów z haczykiem. Aluminium oczywiście. No i w stanie pierwszym to już za 10 groszy do złotówki można kupić taką monetę. Ok, może teraz 5 złotówki, też ich nie ma dużo, bo aż 3 sztuki. Rybak. 5 złotych z rybakiem, 74 rok, ze znakiem mennicy. Nakład 46 milionów sztuk i cena waha się za stan pierwszy od 15 do 30 zł. Ten akurat jest ładny. Nawet w sumie można powiedzieć, że jest menniczy. Ok, następne 5 złotówki, które znalazłem, to jest tak: 5 złotych aluminiowe z 89 roku ze znakiem mennicy, nakład 30 milionów z haczykiem, cena od 10 groszy do 2 złotych za stan pierwszy takiej monety. I ostatnia moneta 5-złotowa, którą znalazłem, jest to aluminium, 90 rok, ze znakiem mennicy, nakład 38 milionów z haczykiem i tu podobnie od 10 groszy do 2 złotych.